Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj nie pojedziemy na zakupy, bo człowiek nie tylko zakupami oczywiście żyje. No ale słuchajcie, niedawno mieliśmy wichurę w Holandii. Powiem wam, że wiało jak cholera. Wiatr w porywach był do stu kilometrów na godzinę. Powiem wam szczerze, jak patrzyłem przez okno, to normalnie widziałem, jak kontenery normalnie sunęły po ulicy, tam od niektórych aut się odbijały, które tu stały na drodze. Jakoś tam mega dużych szkód nie było, ale i tak pójdziemy sobie na, zaraz na dwór zobaczyć, co się u mnie podziało. Ale przede wszystkim później zrobimy sobie lasagne, ale najpierw posłuchajcie, jak gwizdało właśnie, jak był ten sztorm.
Ja tyle nie płakałem, odkąd tu mieszkam. Jest po prostu wrażliwy. To właśnie w tym problem. Jest zbyt wrażliwy.
No i jak to mówią, po każdej burzy wychodzi słońce. Zobaczcie, trochę nam tu trawników stargało. Widzę, że lampki też porozrywało, bo wszędzie leżą końcówki od lampek. O, powyginało niektórych. Kurczę, zobaczcie, nawet motylka wygięło. No to dość sporo, sporo wiało, ale pierwsze co się rzuca w oczy to mój piękny wiatrak. No niestety, no. Był na palach tak w pół, z pół metra w ziemię wbity, no ale i tak go przewróciło. No nic, to i tak nie jest źle, bo z tego co słyszałem, to gdzieniegdzie tam drzewa poprzewracało i auta przygniotło, jakiś tir się tam przewrócił, ale oczywiście nikomu nic się nie stało. No, jak widać, będę miał zajęcie na zimę. Zaraz go postawię do garażu, wepchnę jakieś kartony, nie wiem od kogo to tu przywiało. No nic, ja się zaraz za to biorę, idę do domu, jeszcze chcę rybkom wodę wymienić i bierzemy się za lasagne. Dobra, nie ma lipy. Dobra, no to jedziemy z obiadem. Zobaczcie sobie, taki pakiecik my sobie kupili. Są różne rodzaje, oczywiście różne dania można sobie przyszykować. W netto, jak ktoś nie ma pomysłu, to jest zarzebisty pomysł, że tak powiem. Wszystko w środku mamy. Jedyne co do tego musimy dać, to dwie łyżki oliwy, trzysta gram mięsa, trzysta mililitrów mleka i sto pięćdziesiąt gram sera. Przygotowanie dwadzieścia pięć minut i no, gotowanie tego trzydzieści minut. Na trzy cztery porcje. Powiem wam, że spoko opcja, nie? Naprawdę spoko opcja. Jak wiecie, czasami czasu nie ma, to można sobie coś tak, takiego zapodać.
Nam akurat lasagna zajebiście wchodzi, ale jest dużo różnych rodzajów. Są zupy, są drugie dania, są jeszcze inne właśnie takie te. No jest tego multum. Kto kiedyś próbował, to oczywiście pisać. Ja Wam zaraz pokażę, jak to wygląda w środku, jak się to przygotowuje. A więc jedziemy. Dobra, i pakiecik mamy otwarty. Zobaczcie, wygląda tak. Mamy, o kurczę, trzy pomidorki. Oczywiście trzeba to wszystko umyć. Por i pokroić, nie? Cebulka, papryczka, o, cztery pomidorki. Marcheweczka. Do tego jakiś sosik jest. Tu jakiś serek w plasterkach, ale mamy jeszcze swój ser, który... Nie, przepraszam, to jest makaron. Tak, to jest makaron. Yy, no i zioła. Nie do palenia oczywiście. Kładziemy. I ząbek czosnku. Ale jeszcze dorzucimy sobie ekstra, bo mamy dużo. A wiadomo, im więcej, tym lepiej. Dobra, myjemy to i zaczynamy kroić. No, pierwszy, na pierwszy ogień idzie cebula. Pamiętamy, trzeba obrać ją najpierw, nie? Żeby nie całą jeść. <laughs> Oczywiście nieprzyjemne zajęcie, bo zawsze przy tym płaczę. Nie mam okularów do pływania, żeby zapobiec temu, ale czasami łza musi polecieć, nie? Dobra, jedziemy z tematem. Jak już mówiłem, nieprzyjemne to jest.
Dobra, jak widzicie, lasagna już gotowa. Apetycznie wygląda. Aż bulka. Czy apetycznie, no. Ja już ją jadłem nie raz. Jest naprawdę zadrzebista, jak już wspominałem. Tym bardziej, że powiem wam szczerze, że lepiej robić sobie samemu taką lasagne, niż kupywać te gotowe, bo to jest bez porównania w smaku, nie? Dobra, ja już wam nie będę tu zanudzał. My się bierzemy za jedzenie. Trzymajcie się i następnego. Elo!